Serdecznie zapraszamy do Kórnika. Kórnik. Miejsce warte odwiedzenia. Idealne na weekendowy wypad. Można przyjechać samochodem. Już na wjeździe do Kórnika znajdziecie dwa parkingi. Po prawej i po lewej. Jeden przy centrum konferencyjnym Przylądek Daglezja, drugi przy Starej Gazowni. Przy zamku na Prowencie również znajduje się dość duży parking. Tam jednak o wolne miejsce może nie być wcale tak łatwo. Samochód, czy to jedyna opcja, aby dostać się do Kórnika? O tym opowie Daniel.
Do Kórnika możesz dojechać autobusami linii pięćset jeden i pięćset sześćdziesiąt. Wystarczy wsiąść w autobus na rondzie Rataje. Pół godzinki i jesteś na miejscu. Jak już wysiądziecie z autobusu i wylądujecie na kórnickim rynku, to możecie zajrzeć do Arboretum. Ale o tym już mój kolega Andrzej.
Arboretum Kórnickie to miejsce niesamowitej przyrody. To miejsce odpoczynku, relaksu, gdzie można spacerować, gdzie można chyba nawet troszeczkę biesiadować, naładować akumulatory, podziwiać piękno zróżnicowanej przyrody. Ceny biletów do Kórnickiego Arboretum kształtują się następująco. Dorosły piętnaście złotych, dziecko ulgowy dziesięć złotych. Są bilety rodzinne w cenie czterdzieści złotych. Dzieci do pięciu, do piątego roku życia wchodzą za darmo, jak również mieszkańcy miasta i gminy Kórnik mogą wejść za darmo, ale muszą mieć wyrobioną kartę wstępu. Taką kartę wyrabia się tutaj w kasie po zapłaceniu pięciu złotych. W maju i w czerwcu będzie otwarte do godziny dziewiętnastej, czyli od dziesiątej do dziewiętnastej codziennie.
Piękna przyroda, szczególnie różaneczniki bądź też magnolie, które bardzo pięknie właśnie teraz kwitną. Magnolie mają również właściwości prozdrowotne, a o tym najlepiej opowie Wam Robert.
Magnolie. Działanie przeciwlękowe, przeciwdepresyjne, przeciwutleniające. Są źródła, które wskazują, że magnolia ma lepsze działanie przeciwutleniające niż witamina E. Jak przyrządzić? Na surowo, do sałatek. Można zjeść tak, zerwać z krzaka i zjeść. Do jajecznicy z, czos z czosnkiem niedźwiedzim na przykład. Możemy też ten smak przechować na zimę poprzez zrobienie maceraty olejowej z dobrej jakości oleju. Możemy zrobić nalewkę lub ususzyć.
A gdybyście chcieli kupić magnolię do swojego ogródka, to obok arboretum znajdują się szkółki kórnickie. Tam jest bardzo duży wybór i to nie koniecznie małych sadzonek, a już kilkuletnich drzewek. Wielu z Was, którzy nas oglądają i jeszcze nie subskrybują naszego kanału, a nam to bardzo pomoże, dlatego już teraz kliknij przycisk subskrybuj. Serdecznie zapraszamy do Kórnika.
A gdybyście chcieli wesprzeć Kórnik T V, to w opisie tego materiału znajdziecie link, gdzie możecie przelać symboliczną złotówkę. Dziękujemy za każdy grosik. I jeszcze jedno, wiem, że ogląda nas wielu ekspertów. Sekcja komentarzy jest właśnie dla Was. Zostawcie komentarz, co jeszcze warto odwiedzić w Kórniku.